Śnieżek sobie sypie. Jest niedziela, przedpołudnie. I co? I wędzonko. Niespodzianka. Tak. No to cały mój sprzęt wędzarniczy. Sam sobie robiłem. Mobilny. Nic dodać, nic ująć. Dorabiałem, tylko zamówiłem, znaczy ten piecyk. Pięknie się w nim pali. Dymek pięknie idzie. Tutaj są takie agrafki. O, to szwagra robota. No ale Pierun do tej pory nie pomalował jeszcze, widzę. Muszę mu przypomnieć. Miał pomalować. Marek, choleru ty. Szwagier też ma na imię Marek. <laughs> I tak to wygląda. Niedziela. Dzień leniuchowania, także można sobie postać, popatrzeć, temperaturę popilnować. Teraz temperaturka trochę widzę podskoczyła, za dużo. Utrzymuję temperaturę 50 do 60 maksymalnie. I tak przez 3-4 godziny. O, proszę bardzo, jak pięknie krajobraz się zrobił bielutko. Tam jest woliera dla gołębi. O, ale nie słychać. Śnieżek sypie. Chyba siedzą sobie spokojnie. Nic nie widać. Tutaj ten domek na drzewie. No, pięknie się zrobiło. Sosny ośnieżyło. Nie ma to jak zimą trochę śniegu. Żeby nie było za bardzo mroźnie, to tak sobie może być całą zimę. I sobie się wędzi. Pokażę może, co my tutaj wędzimy. Kiełbaski. Z przodu kiełbaski, z tyłu szyneczki. Łódka.
Tutaj widać, bliżej pokażę, jak wygląda kiełbasa, tak zwany wynalazek. Zawsze jak robię kiełbasę, robię główny przepis, który wszystkim smakuje, a oprócz tego robię jeszcze troszeczkę kiełbasy kombinowanej, czyli tam próbuję różnych ciekawostek z internetu dołożyć. To jest kiełbasa palcówka, a dołożyłem do niej jeszcze dodatkowo gorczycy, ziarna gorczycy czarnej. Lubię gorczycę w kiełbasie. W poprzednich wynalazkach przynajmniej była dobra. Teraz do tej wrzuciłem i dołożyłem jeszcze czosnku niedźwiedziego. Taki posmaczek, żeby uzyskać ciekawy. Kiełbasę podstawową robię tak, 17 gram soli na kilogram i łyżeczka płaska, zależy jak kto lubi pieprz. Ja daję łyżeczkę czubatą pieprzu, lubię, żeby było ostrzejsze. I do tego dodaję troszeczkę majeranku. Oczywiście ząbek czosnku na kilogram, czasami może być mało, zależy jaki czosnek. Jak jest duży, to jest ząbek czosnku w sam raz. Oczywiście świeżego, rozgniatanego czosnku. Co tam jeszcze? Do mięsa jeszcze trzeba dodać wywaru z kości. Jak się bije świnie, tak jak to przeważnie robiliśmy ze szwagrem, że było świniobicie i kiełbaska była robiona, to zawsze z kości, z łopatki albo z golonki robi się wywar, czyli gotuje się kości trochę tak, żeby wyszło ze 2 litry wywaru. To jest taka galareteczka, wyjdzie fajna. Dzień wcześniej się to gotuje. 3 godziny. Można tam dodać liść laurowy do wywaru i co tam jeszcze było dawane? Chyba kilka ziaren goździka. To nie ziaren, tylko kwiat goździka. I tyle. Nie solić, to wygotować. Wychodzi wywar. Ten wywar, jeśli zamiast wody się dodaje, to jest najlepiej. Co tu jeszcze powiedzieć?
No tutaj to więcej nic. Zamiast wody, tak jak mówię, daje się wywar. To jest podstawowy przepis na kiełbasę. Nie trzeba się bać robić kiełbasy. Dawniej każdy się bał, tak jak na przykład szwagier też mówił, będziemy, bo mówię, że będziemy robić kiełbasy również. Zawsze były tylko szyneczki. Nie, nie, bo my nie robili, spierniczy się. Ale no, przepisów w internecie jest tyle. Zawsze coś można wybrać i próbować. Zawsze swojski wybór jest lepszy, zdrowszy niż ze sklepu. To, co wyprawia się teraz z kiełbasami w sklepach, to co mają, no to nie wiem, ale mi to nie smakuje w ogóle. Chyba że przebredny się zrobiłem jakiś. Także wolę swoje. Co 2, co 3 tygodnie uwędzić parę kilo kiełbasy. Ach, jeszcze dodam, że mówiłem 17 gram soli. 17, 18, ale głównie 17 gram soli przeważnie daję. Tak, soli to nie jest pomyłka, nie daję pekrosoli. Dawałem pekrosól, ale dużo się mówi o pekrosoli, że jednak trochę szkodzi na zdrowotność. I znalazłem taki przepis, żeby dodać koncentrat pomidorowy. Niedużo. Koncentratu pomidorowego daje się do kiełbasy jakieś płaska łyżeczka na kilogram, nawet mniej. Jak widać u mnie jest kiełbasa, kolor ma bardzo ładny. Ta tutaj z prawej pierwsza, jedna z przodu co jest, to jest właśnie ta z koncentratem. O, zadymiło się. I jest piękny kolorek ma. I smak również, mogę powiedzieć, no bo nie posmakujemy. Kiedyś dawniej, jak jeden był rzeźnik albo na wioskę, albo na kilka wiosek, co robił kiełbasy, no to nikt nie chciał robić sam, bo nikt nie umiał. On trzymał swoje przepisy dla siebie i może dlatego ludzie sami rzadko robili. Zawsze wołało się tego rzeźnika, szpeca rzeźniczego, który robił kiełbasy, kaszanki. Kto pamięta, to było takie jakby święto, można powiedzieć, że biło się świnie na wsi.
I robiło się właśnie przeroby. Wszędzie pachniało. Ja byłem za łebka. Jak to pamiętam, no to było po prostu takie szczególne parę dni. I rzeźnik to wtedy robił. A teraz w zasadzie przepisów jest tyle w internecie, że zerknijmy jeszcze temperaturę i nie będę zanudzał. I to chyba wszystko. Jeszcze z godzinkę, półtorej muszę pobyć. Tak to sobie wędzę. Oczywiście nie na sucho. Dzisiaj przy piwku ze szwagrem, jak robimy przeroby albo wędzimy, no to oczywiście jest coś mocniejszego. Pozdrawiam szwagra Marka. No ale te szpilki, te agrafki to muszę mu przypomnieć, niech to pomaluje. Jeden. <laughs> I tyle.